I rozważasz nie rzucanie się na piątkę? Chodź tu. No skacz.
O!
Tylko nie zauważyłem tego
Rozważasz skok?
Nie zauważyłem wroga.
Nie zauważyłem Nocturna.
Żyj. Spokojnie, skaczę tam.
Żyję.
Jak to wyglądało, tego tam napierdala, napierdala, w końcu jeb, była taka.
No rzucam!
Zestylowała mi!
To prawda.
Zaraz się pożygam z gniewu, kurwa. Could you? Could you? You not still fucking one HP my kills
Zapamiętaj Jest i to większym niż Leona.
P3?
By cię bolało.
O, in the lobby. Ty, bijemy ich, ja tam idę. O, więcej, więcej bydła.
O, mumia wchodzi na ulcie tak bardzo.
Za dużo bydła.
Nie, nie za... Creepy mnie blokują! In the lobby! Chodź, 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 chodź. Nie? Co?
Kurwi do... Stun!
What the fuck?
No kurwa.
Co jest?
Nie zdąży...
Skokował cię. He cocked you.
Skokował mnie, no. Jego. To pierdol!
Nie!
Znowu na mnie? Czy ty nie masz życia, kurwa?
Jaki damage!
Skoczę tu! Trzymajcie ich. Zabiję ich wszystkich teraz.
Jak oni wcinają?
Kok! O, nie mam many.
What the fuck is going on?
Słabo. <laughs> Nie.
Tam jest Casio.
O. Aha, zabijecie.
Chyba ją zauważyłeś. Nie będę się z tobą bił, bo nie mam wyjebane w bicie psów.
O nie.
Ha!
Coś czuję, że to ha, nie tak do końca.
Ha! Darkness!
<laughs> Ty żyjesz, czemu?
No bo mnie nie zaatakowali.
To Darkness było takie, żebyś sam uciekł.
Nie, pewnie zniknął z zasięgu. Często to się zdarza.
Ona cię doto zjął.
Zjo.
Zjął.
Zobacz, ale to jest cheater, bo mnie widzi. Jak ona mnie widzi do chuja?
Bo masz na sobie... Przeżyłeś, wow.
Teraz już tak, ale wcześniej nie miałem.
Potrzebuję jebanego lifesteala i tyle.
I dajemy ich, no!
No. Drzewo!
Buty, no niukę, niukę!
No niukę, kurwa, niukę, ale cooldowny.
Cooldowny są dla słabych.
A teraz proszę o umożliwienie mi ucieczki, dziękuję.
A mumia to jest tak... Dawaj go, bucu!
Czy on myśli, że ja się go kurwa boję?
O kurwa, twoje kapce.
Kurwa! <laughs> Przeżyję to! <laughs> Dzięki! Spartańskie manewry!
Na mnie, no.
I takie nie zabiję.
Aha.
Do tego trzeba mieć jaja. Elo.
<laughs> Że książka. Aha.
<laughs>
Nie idźcie na nich, nie idźcie na nich od tyłu, bo to może być ciężki klimat teraz walka.
To jest, no oni was mogą zdążyć zrepić.
No, mam taką kontrolę, że wy... No. Siema.
O.
A więc tak.
<laughs> Sialalala. O wow, sexy. Słaby motyw.
Ok, Edel, Edel.
Ja tak was z boku strzelam.
No kurwa!
O, no, bucy, nie?
Wypchnąłeś na mnie Swaina, bucu.
Sorry, ale...
Jedyny, który nie był zestunowany.
Teraz już nie mam forty.
Dobrze jest, patrz!
Nie jest dobrze. Bo nie żyję.
Jest zajebiście! Nie jest dobrze!
Im się nic nie dzieje.
<laughs> Ale zabiłem jednego.
Co za cheaterskie dupy. Nic im się nie dzieje.
On na takich chapcach.
Wieża, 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 zabij wszystkich.
Nie, kolejny kurwa.
Nie!
Kartos.
Fuck you, Lakers. Bądź kurwa wdzięczny.
Tylko, że ja jestem wdzięczny, że przyszedłeś mi pomóc, ale mam na myśli, że ten shield raczej by i tak ci nie pomógł w tamtej sytuacji.
No.
Who knows? Kto jest nosem?
Mam <laughs> tutaj na myśli sytuację, kiedy napierdala się trzech typów.
No to sytuacja tutaj.
A, Ezreal.
<laughs>
<laughs> Dzida poleciała, kurwa.
Bokiem.
Jaka namierzana dzida.
<laughs> You won't escape.